Hamowanie silnikiem to technika, którą wielu kierowców stosuje, by zmniejszyć prędkość i zaoszczędzić na hamulcach. Ale czy naprawdę pozwala to na oszczędność paliwa? Dziś sprawdzimy, czy hamowanie silnikiem to skuteczna metoda na mniejsze zużycie paliwa, czy to tylko mit. Zostańcie z nami, aby rozwiać wszelkie wątpliwości. Mit pierwszy. Hamowanie silnikiem zawsze oszczędza paliwo. W rzeczywistości to nie jest tak proste. Hamowanie silnikiem polega na odpuszczeniu gazu, co powoduje, że silnik zaczyna działać w trybie oporu. W tym przypadku wstrzymanie dopływu paliwa do silnika sprawia, że zużycie paliwa rzeczywiście spada, ale tylko w określonych warunkach. W nowoczesnych samochodach z systemem wtrysku paliwa podczas hamowania silnikiem wtryskiwacze paliwa często całkowicie się wyłączają, co sprawia, że silnik nie zużywa paliwa. Ale to działa tylko, gdy auto nie jest na biegu w czasie, gdy potrzebna jest pełna moc. Gdy samochód jest na niskich obrotach, silnik może znowu zacząć wtryskiwać paliwo, a korzyści z hamowania silnikiem stają się minimalne. Mit drugi. Hamowanie silnikiem jest zawsze bezpieczniejsze. Hamowanie silnikiem, jeśli jest wykonywane zbyt agresywnie, może prowadzić do niepożądanych skutków. Jeśli podczas hamowania silnikiem zbyt szybko zmniejszymy prędkość, możemy narazić się na niekontrolowane poślizgi, zwłaszcza na mokrej lub śliskiej nawierzchni. Dodatkowo, jeśli towarzyszy temu zmiana biegów na zbyt niskie obroty, może to również powodować szarpanie i uszkodzenie układu napędowego. Bezpieczne hamowanie silnikiem to delikatne zmniejszenie prędkości bez gwałtownego redukowania biegów. Pamiętajmy, że to nie zamiennik pełnych hamulców, a tylko technika wspomagająca zwalnianie w odpowiednich warunkach. Mit trzeci. Hamowanie silnikiem działa tylko w manualnych skrzyniach biegów. To prawda, że w samochodach z manualem mamy pełną kontrolę nad biegami, więc możemy swobodnie hamować silnikiem. Ale to nie oznacza, że w samochodach z automatem nie jest to możliwe. W nowoczesnych samochodach automatycznych również mamy możliwość hamowania silnikiem, chociaż technika ta wygląda nieco inaczej. Wiele automatycznych skrzyń biegów oferuje tryby manualne, które pozwalają na selekcję biegów, dzięki czemu można w pełni kontrolować moment hamowania silnikiem. Oczywiście w niektórych przypadkach automatyczne systemy mogą bardziej obciąć zużycie paliwa, ale wciąż hamowanie silnikiem może być użyteczne i w takich samochodach. Jak więc hamowanie silnikiem wpływa na oszczędność paliwa? W dużej mierze zależy to od technologii silnika i warunków, w jakich hamujemy. W nowoczesnych silnikach z systemem wtrysku paliwa w wielu przypadkach hamowanie silnikiem może rzeczywiście zmniejszyć zużycie paliwa, gdy samochód jest na biegu, a my nie przyspieszamy.
Jednak w starszych pojazdach, szczególnie tych z tradycyjnymi gaźnikami, hamowanie silnikiem może wiązać się z niewielkimi oszczędnościami lub wręcz ich brakiem. Zatem kluczowe jest, by nie traktować tej techniki jako cudownego sposobu na zaoszczędzenie paliwa, ale jako element bardziej ekonomicznej jazdy.